Witam serdecznie w piłkarskim świecie. Słuchajcie, Wielkanocna niedziela, ten filmik pewnie ląduje u Was jakoś w piątek po świętach, a zatem mam nadzieję, że jesteście pełni takiego pokoju, pozytywnego naładowania, ale również świadomości. Moi drodzy, nagrywam świat piłkarski ogólnie, świat nie tylko piłkarski, ale i sportowy wie, że bardzo ważna jest regeneracja, recovery. Miałem dla Was ten filmik nagrać tam z tego jeziorka, robiąc sobie takie trzy strzały recovery po bieganku. Zrobiłem trzy, ale takie trzydziestosekundowe, bo jest tak zimna woda, że <laughs> naprawdę wystarczy mi. A zatem teraz na brzegu, niczym foka, a nie rekin, mam dla Was taką jedną językową wskazówkę. Mianowicie, wielokrotnie mówię, że w języku angielskim można powiedzieć pewne rzeczy na różne sposoby, tak? I jak powiedzieć po angielsku, ja już pewne rzeczy mówiłem wcześniej, jak jesteście na bieżąco z moim kanałem YouTube, to już pewne rzeczy wiecie. Teraz sobie dołożycie kolejny element. Na tym polega continuous and never ending improvement, ciągły i nieustający rozwój, że uczycie się i dokładacie sobie kolejnych elementów. A zatem teraz z tego pięknego mazurskiego e, terenu e, pytanko do Was. Jak po angielsku powiedzieć na sześć czy siedem sposobów? Na przykład wiem, jak mówić po angielsku. No i wielu z Was wie, czy wiem, czy potrafię. Chodzi o to, że to nie jest to samo, ale różne opcje powiedzenia tego. Na przykład I can speak English, I'm able to speak English, I'm capable of speaking English. Wiecie, że jedną z opcji jest słówko, wyrażenie I have the ability to speak English, czy posiadam umiejętność. I know how to speak English, to już jest bodajże piąte. I have the know-how to speak English, szóste. I nagle w kolejnym punkcie wpada słówko knowledgeable. Knowledgeable. Trudne słówko w wymowie, trudne słówko w pisowni. Używamy je w kolokacji z wyrażonkiem knowledgeable about. Czyli na przykład I'm knowledgeable about speaking English. I'm knowledgeable about speaking English. I teraz oczywiście pod spodem jest w w w kropka kornel paszkiewicz kropka p l notatka treningowa. Tam sobie zobaczycie te wszystkie opcje, o których już kiedyś mówiłem. A czemu mówię o wyrażonku, o wyrażonku knowledgeable? Słuchajcie, słówko knowledgeable jako przymiotnik oznacza, że, oznacza, że mieć jakąś wiedzę na jakiś temat, tak, dużą wiedzę, być zaznajomionym, mieć wprawę w czymś. Natomiast to słówko podchodzi do słówka knowledge, wiedza. I teraz przeczytałem kolejną książkę. W tych książkach często o tym piszą, ale czasem człowiek bardziej to przemyśli sobie. No i to jest jednak, zgadzam się z tym, że słuchajcie, wiedza jest ważniejsza od pieniędzy. Dlaczego? Bo pieniądze zawsze możesz stracić, a jak masz wiedzę, jak te pieniądze na przykład zdobyć, to się odbudujesz. I tak samo jest w życiu. Wiedza. Jeżeli masz wiedzę, jak radzić sobie z różnymi trudnościami, albo jeżeli masz wiedzę, jak się uczyć, to co ja pokazuję moim podopiecznym językowym, ale pięknie słoneczko świeci, wiem, że troszkę mrużę twarz, ale to nie chodzi o to, to jest cudowna atmosfera. Ptaki śpiewają, yy, słońce świeci, so the birds are singing, yy, the sun is shining, the sharks are swimming, może nie shark, rekiny nie, i foka jeszcze. <laughs> I foka jeszcze na, na brzegu. Słuchajcie, wracamy do tematu. Właśnie wiedza, wiedza, słówko knowledge, to co pokazuję moim podopiecznym.
Pokazu- pokazuję im, jak fajnie można się uczyć i rozwijać step by step, że nauka może być fajna, zdobywanie wiedzy może być fajne. I na tym polega właśnie nauka z Kornelem. Nieustający rozwój. Tak ja się rozwijam również. Daję wam sześć sposobów, pewnie za jakiś czas dam, dam wam siódmy, bo są to, to nie jest dokładnie to samo. To jest bardzo podobne, ale nigdy nie wiecie, co rekiny wam powiedzą. A wiecie, że rekiny to są prawdziwi Angole, którzy mówią prawdziwym angielskim angielskim i ty nie wiesz, czy on ci powie: what can you do? What are you capable of doing? Czy na przykład what are you knowledgeable about? Tak? Tego nie wiecie. E, dlatego też warto jest być przygotowanym. It's worth being prepared. No i ostatnio mówiłem o tym, że knowledge gives confidence. Taki chyba miesiąc, kwiecień wielkanocny, ale również ze słówkiem wiedza. Dałem ostatnio cytat w ostatni poniedziałek na moim, e, na mojej stronce, gdzie w poniedziałek zawsze otrzymujecie cytaty język, takie tygo, tygodniowe, cytaty rozwojowe. Knowledge gives confidence. Tam jest po polsku, że wiedza rodzi pewność siebie. Kobe Bryant mówił: confidence comes from preparation. Popatrzcie, pewność siebie pochodzi z przygotowania, a wiedza gives, knowledge gives confidence, a wiedza daje, rodzi e, pewność siebie. To wszystko się zazębia, to jest piękne. A zatem słuchajcie, pamiętajcie, sześć sposobów, pod spodem jest notatka treningowa. Na przykład, yy, nie wiem, ktoś powie po prostu: potrafię grać w piłkę. I can play football. I'm able to play football. I'm capable of playing football. I have the ability to play football. I know how to play football. I have the know-how to play football i jeszcze I'm knowledgeable about playing football. Tak się rozwijacie z zakresu yy, football English. No i odnośnie wiedzy na końcu, oczywiście, bo chciałem, żeby te filmiki takie rozwojowe też były. Pamiętajcie, że trening to również wiedza, chociażby wiedza na temat regeneracji. Trening jest bardzo ważny, ale równie ważna jest regeneracja. No ja jestem niestety placek, ja uwielbiam ciepło, kiedyś będę chyba w ciepłych krajach żył, yy, natomiast piękne mazurskie jeziorko, wszedłem sobie na chwilkę, po prostu skostniałe nogi, ale dobrze, dobra regeneracja. A teraz lecę na wielkanocne śniadanko. Trzymajcie się, see you guys, bye bye.